What the hell? Sakura, co ty tu robisz? Wypierdzielaj do Sasuke. Siemaneczko, moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami wersja trzy kropka siedem Sneak Peek, czyli... Jaki sneak peek? Ja jestem głupi. Generalnie spóźniłem się na livestream, bo byłem na studiach i teraz razem z wami na szybko omówię nowości nadchodzące do wersji mm, trzy kropka siedem Genshin Impact z nowym mikrofonem. Mam nadzieję, że rozpoznaliście po moim głosie piękniutkim, że delikatnie jakość mogła się trochę podnieść, może jest troszeczkę mniej szumu, nie wiem, dajcie znać w komentarzu. Tymczasem bez przedłużania zaczynajmy po prostu. Omówmy. Generalnie ta Ala Sakura ma na imię Charlotte, o ile nie przekręciłem imienia, i pochodzi z Fontaine, czyli tutaj będzie już na tym evencie delikatna zajawka tym Fontaine. Ale oczywiście główny event będzie miał miejsce znowu w Mondstadt, co mnie bardzo cieszy. I jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy się tutaj na pewno pojawiło. Ja sobie przed chwilą obejrzałem y, zapis live'a na ich głównym kanale, na głównym kanale twórców, angielskim kanale, bo jest tych kanałów kilka. Także co, bez przedłużania, po prostu zacznijmy. I pozwoliłem sobie obejrzeć na YouTubie, także będę sobie tutaj po prostu klikać, przewijać. Mam nadzieję, że to wam nie będzie jakoś przeszkadzać. Główny event z T C G Invocation będzie miał miejsce głównie w Mondstadt, ale również będziemy mieli i okazję odwiedzić za sprawą jego Liyue, Inazumę i Sumeru, gdzie będzie po prostu z różnymi postaciami, e, grywalnymi postaciami grać mm, karty, tak jak tutaj na przykład macie Hutao, zaraz się pojawi Kazuha, Zhongli będzie chyba, także spoko, fajnie, wszystko T C G w końcu go wykorzystają, a tutaj widzicie ładne nogi Raidenki i uśmiech yae Miko. Także no będzie ten event dosyć e, chyba fabularny, więc fajnie, fajnie, bardzo mi się to podoba. No i nowa postać Charlotte, która jest tutaj e, reporterką i ma jej kolor oczu w ogóle też jest taki jak Sakury, więc e, no nie polecam. Ale może swoją postać odegra może lepiej, więc jeszcze nie skreślajmy. Swoją drogą kodziki macie w opisie i w komentarzu, także nie musicie nigdzie szukać, możecie sobie skopiować i wpisać. Mechaniczny event, który już kiedyś tam mieliśmy. Event tutaj jeszcze ten z T C G Duel the Summoner Summit, taką nazwę nosi i będziemy mogli z niego zgarnąć darmowy czterogwiazdkowy łuk. No, czyli standardowo tak jak mamy na przykład co miesiąc nową, co dwa miesiące mamy nową czterogwiazdkową postać, albo darmową czterogwiazdkową postać, a co kolejny miesiąc na, na przemian mamy mm, czterogwiazdkową darmową broń, limitowaną. Także spoko, fajnie, fajnie. Zobaczymy, jakie będzie miał statystyki ten łuk, ale wydaje mi się, że to, jako że za darmo, to nie będzie jakiś niesamowity, ale nie skreślajmy go jeszcze. Pasywka Kirary, czyli nowej postaci czterogwiazdkowej, która jest, pochodzi z Inazumy i, nie, i będzie w tej aktualizacji możliwa do zgarnięcia z baneru. Jej pasywka to po prostu coś na zasadzie Sayu, czyli może podejść do zwierząt i one nie uciekną od nas, czyli no Timmy musi chować swoje ponieważ będziemy je zabijać bez problemu za pomocą Kirary. Natomiast jej Elemental Skill po jednym przyciśnięciu E będzie generować tarczę. Przy okazji zadamy Dendro Damage, czyli taki czterogwiazdkowy Baizhu. Natomiast jak go przytrzymamy, będziemy, będziemy zamieniać się w takiego kota. Złodzieśnego kota kwadratowego, takiego ala. Ponieważ Kirara jest kurierem, więc to uzasadnione fabularnie, że będziemy mogli się w łatwy sposób poruszać i taranować swoich przeciwników. Za pomocą Elemental Skilla będziemy mogli również szybciej się poruszać i wspinać po ścianach, także fajnie, fajnie. Kirara jest must have, w mojej opinii przynajmniej. Natomiast jej burst to jest po prostu wybuch. I to w sumie dendro wybuch. I tyle. I generuje jeszcze takie dodatkowe bomby, za pomocą których będziemy mogli dodatkowe reakcje dendro jeszcze wykonać. Tak jak tutaj widzicie, Kazuha je zbiera w miejsce nawet, także fajnie, fajnie. Nowy story quest z Yoimiyą, co mnie bardzo cieszy, gdyż bardzo uwielbiam tą postać i mam nadzieję, że gracze ją w końcu docenią, gdyż ona naprawdę jest przyjemna do grania. Przy okazji pojawi się ona zresztą na banerze. W pierwszej fazie pojawi się yoimiya, yae miko i Kirara, także jak najbardziej spoko opcja. Myślę, że również się skuszę tutaj na yae miko chociażby. A wy na kogo będziecie wishować? Natomiast druga faza będzie to Kaedehara Kazuha i Alhaitham, czyli też to całkiem ciekawy zestaw. Myślę, że nawet na weapon bannerze będzie się opłacać wishować zarówno w pierwszej fazie, jak i w drugiej fazie, ale do samych banerów jeszcze przejdę. Gdy już pojawi się pierwsza aktualizacja, gdy już pojawi się aktualizacja trzy kropka siedem, to na pewno omówię te banery, żeby wam pomóc podjąć decyzję. No i jeszcze Hangon Quest z Kawehem, czyli tutaj dziewczyny będą mogły się w nim jeszcze bardziej podkochiwać. Znaczy co? Ja o niczym nie wiem. No i ludzie, nie będę was okłamywać, dalszy event to jest po prostu grind primogenów i zajęcie czasu oczekiwania do następnej aktualizacji, czyli standardzik. Ogółem moja opinia o tej wersji jest taka ogółem, gdyż dosłownie obejrzałem ten y, live stream, zapis live'a. Muszę wam powiedzieć, że no, sprawił na mnie dosyć ciekawe wrażenie. Jeszcze tam coś twórcy mówili, yy, znaczy Chibi Limin mówiła o tym, że będziemy mogli grać kartami Archonów w następnej aktualizacji, także spoko, nie mogę się doczekać. Myślę, że T C G w końcu troszeczkę ciekawsze się stanie i zachęci graczy do ogrywania, gdyż ostatnimi czasy nawet levelów mi się dla Primogenów nie chciało wbijać. Jakoś tak nie było za bardzo polotu, mimo że teraz był jakiś event za same monety do zgarnięcia z T C G, tak jak tak nie chce mi się w niego grać, więc ja sobie odpuszczam, a wy graliście w T C G? Będziecie teraz ogrywać, czy uważacie, że T C G dostanie w końcu swoją szansę upragnioną w trzy kropka siedem, czy jednak dalej jest mech? No cóż, nie każdy musi lubić karcianki, prawda? Tymczasem ja się z wami żegnam, dajcie znać, co sądzicie o... no... Tymczasem ja się z wami żegnam, dajcie znać, co sądzicie o mojej nowej jakości mikrofonu, kodziki macie w komentarzu, przy okazji link do mojego Discorda, gdzie możemy sobie pogadać, podyskutować, pośmiać się. Komentował Lucik, trzymajcie się, do następnego razu, hej!